Modlitwy wieczorne. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, jęż jeś na niebiesiech, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tako i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś, Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Sława Ojcu i Synu, i Świętemu Duchu, jak była na początku, zawżdy i ninie, i na wieki wieków. Amen. Dziękuję Ci, Boże, za szczęśliwy dzień, a proszę Cię o noc szczęśliwą i proszę o zdrowie dla żony, męża, dzieci, mamy, taty, rodziców, dziadków, przyjaciół, przełożonych, podwładnych, papieża, biskupa, księdza proboszcza, opiekuna duchowego. Amen. W ręce Twoje, Panie, polecam ducha mego. Racz, Panie, strzec nas jako źrenicy oka. Pod cieniem skrzydeł swoich zachowaj nas wiecznie. Zachowaj nas, Panie, czuwających, strzeż nas śpiących, abyśmy z Chrystusem Panem trwali w czujności, odpoczywali w pokoju. Niech nas błogosławi i strzeże wszechmogący i miłosierny Pan. Racz nas, Boże, zachować wśród ciemności nocnych od wszelkiego zła i okaż nam miłosierdzie swoje, bo w Tobie nadzieję pokładamy. Prosimy Cię, Panie, racz nawiedzić mieszkanie nasze i oddal od niego wszelkie zdradliwe zasadzki nieprzyjaciela. Niechaj święci aniołowie Twoi w nim przebywają, aby nas strzegli w pokoju, a błogosławieństwo Twoje niech pozostanie z nami na wieki. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Dziesięć przykazań Bożych. Jam jest Pan, Bóg Twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Pierwsze, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Wtóre, nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno.
Trzecie. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czwarte. Czcij ojca swego i matkę twoją. Piąte. Nie zabijaj. Szóste. Nie cudzołóż. Siódme. Nie kradnij. Ósme. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu twemu. Dziewiąte. Nie pożądaj żony bliźniego twego. I dziesiąte. Ani żadnej rzeczy, która jego jest. Sława Ojcu i Synu, i Świętemu Duchu, jak była na początku, zawżdy, nynie i na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Niechaj odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw zasadzkom i niegodziwości złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pod Twoją obroną uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawżdy wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi najmilszemu nas oddawaj. O najchwalebniejsza i najpotężniejsza Królowo niebios i Pani aniołów, Ty, któraś otrzymała od Boga moc i zadanie starcia głowy szatana, błagamy Cię pokornie, abyś raczyła zesłać hufce niebieskie, które by pod Twoim rozkazem zgromiły szatanów, zwalczyli ich wszędzie, ukrócili ich zuchwałość i strącili do przepaści piekielnej. Święci aniołowie i archaniołowie, brońcie nas, strzeżcie nas. Matko Boża, ześlij świętych aniołów, aby nas bronili, oddalali od nas złego ducha. Amen.
Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Manko Chrystusowa, umocnij mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie. W ranach Twoich ukryj mnie. Nie dozwól mi oddalić się od Ciebie. Od nieprzyjaciela złośliwego broń mnie. W godzinę śmierci wezwij mnie i każ mi przyjść do siebie, abym Cię z świętymi Twoimi chwalił na wieki wieków. Amen. Niech nas błogosławi i strzeże wszechmocny i miłosierny Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Jezu, Maryjo, Józefie, wam oddaję serce i duszę moją. Jezu, Maryjo, Józefie, bądźcie ze mną przy skonaniu. Jezu, Maryjo, Józefie, niech przy was w pokoju ducha oddam. Serce Jezusa, błagam najgoręcej, spraw, niech Cię kocham, kocham coraz więcej. Serce Jezusa, błagam najgoręcej, spraw, niech Cię kocham, kocham coraz więcej. Serce Jezusa, błagam najgoręcej, spraw, niech Cię kocham, kocham coraz więcej. O Jezu, krwawym potem w Ogrójcu zlany, jestem przy Tobie w smutku i w boleści. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.